No dobrze. A jaka jest pana największa słabość? Znam odpowiedź na każde pytanie. Ale przecież to nie... Zaraz. Jak to na każde pytanie? No normalnie. O co by mnie pan nie zapytał, to ja będę znał odpowiedź. Śmiało. Proszę spróbować. Okej. Ile to jest siedemnaście razy czterdzieści dwa? siedemset czternaście. Yy, podzielone na trzydzieści jeden zero cztery. Yy, ale zamierza mnie pan poprosić, abym siedemset czternaście podzielił przez dwadzieścia trzy. Skąd pan wiedział? Mówiłem, że znam odpowiedzi na wszystkie pytania. No dobrze. W takim razie proszę zamknąć oczy. Ile pokazuje palców? pięć, dwa, siedem, trzy, jeden, osiem, zero. To jeszcze o niczym nie świadczy. Jaki mam PIN do karty? dwa jeden trzy siedem. Jak ma na imię moja żona? Aneta. Numery rejestracyjne mojego samochodu. K N S dwieście T. W którym roku? dwa tysiące jedenastym. Ale... Kurwa mać. Przepraszam bardzo, telefon od córki. To nie jest pana córka. Czyli jednak nie wie pan wszystkiego. Przecież wyraźnie widzę, że dzwoni mo... O. Panowie, pora na podsumowanie dzisiejszych wyników. Piotrek, jak tam? Ile miałeś dzisiaj sprzedaży? dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć? Całkiem nieźle. Powyżej naszej średniej. Bartek, a jak u ciebie wygląda sytuacja? trzydzieści cztery. O proszę, widzę, że ktoś za wszelką cenę chce utrzymać tytuł pracownika miesiąca. Oby tak dalej. Nowy, a jak u ciebie? Ile miałeś dzisiaj sprzedaży? Jedną. Jedną. Miałeś jedną sprzedaż? Jesteśmy największym sklepem wielobranżowym w okolicy. Mamy setki klientów dziennie, a ty miałeś jedną sprzedaż? Jaka była wartość koszyka? osiemset tysięcy złotych. Śmiało. Proszę sprawdzić. Ale jak? Co ty sprzedałeś? No dobrze, to w takim razie wezmę tę wędkę. Świetny wybór, ale powinien pan również zadbać o odpowiednie żyłki. Polecam te najgrubsze. Świetnie sprawdzą się do łowienia z łodzi. <laughs> Nie no, to na pewno, tylko jest taki jeden mały problem. Nie mam łodzi. Tak wiem, dlatego przygotowałem dla pana świetną ofertę. Niezawodny, sześciometrowy ślizgacz z dwoma silnikami. No, robi wrażenie. Tak samo zresztą jak cena. O cenę proszę się nie martwić. Dyrektor finansowy taki jak pan może sobie na to pozwolić. No niby mogę, ale... Zaraz. Skąd pan wie, że jestem dyrektorem finansowym? Obawiam się jednak, że pańskie Audi nie będzie w stanie pociągnąć tej łodzi. Dlatego przygotowałem dla pana kolejną świetną ofertę.
Ale skąd pan wie, że jeżdżę Audi? Jeżeli jeszcze dzisiaj dokupi pan do całego zestawu Jeepa, to przyczepę do transportu łodzi dorzucimy gratis. Przelew można zrobić na miejscu. Bardzo proszę o zalogowanie się do pana bankowości elektronicznej. Ale zapomniałem swojego numeru klienta. jeden dwa siedem trzy pięć pięć cztery sześć. Chyba zapomniałem również hasła. Zaraz, zaraz. Chcesz powiedzieć, że to wszystko sprzedałeś facetowi, który przyszedł do nas po wędkę? No w zasadzie to nie po wędkę, a po podpaski dla żony. Ale powiedziałem mu, że skoro weekend i tak ma już z głowy, to może chociaż wybierze się na ryby. Kurwa mać! Chciałbym wnioskować o podwyżkę. <laughs> Doceniam twój entuzjazm, ale dołączyłeś do nas zaledwie tydzień temu. Aby dostać podwyżkę, musisz się jeszcze trochę wykazać. Ale zapamiętałem wszystko o każdym produkcie w naszym sklepie. To jest raczej mało przydatne. Zaraz. Jak to o każdym produkcie? Jesteśmy przecież sklepem wielobranżowym i mamy setki różnych... osiemset dwadzieścia jeden. Co osiemset dwadzieścia jeden? Tyle produktów ma w ofercie nasz sklep. I mówisz, że o każdym z nich wiesz wszystko. No dobrze, sprawdźmy to. Myjka ciśnieniowa Karcher. Alejka siedem B, półka druga, tysiąc dwieście czterdzieści osiem złotych. M C S dwa jeden trzy siedem sześć dziewięć. Zaraz. Czy ty mi właśnie podałeś kod S K U produktu? W takim razie Alejka sześć B, półka pierwsza, dziewięćset siedemnaście złotych. W P C jeden dwa trzy cztery dwa zero. Ale co ty w ogóle? Chciałeś zapytać o wkrętarkę Milwaukee. Zaraz. Skąd ty to wszystko? Sprawdź stan magazynowy. Stan magazynowy czego? Czegokolwiek. No dobra, to niech będzie ten ratanowy komplet wypoczynkowy. Potrzebuję tylko kodu S K U. P S D sześćset dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zero na stanie. Ale to niemożliwe, przecież wczoraj była dostawa. Wyprzedałem cały magazyn. Poczekaj. Sprzedałeś już wszystkie komplety? Nie. Cały magazyn. To, to niemożliwe, przecież mieliśmy tam sześćset tysięcy złotych w produktach.
Pięć milionów.
Czy mogę teraz dostać podwyżkę? To nie zależy ode mnie. Musiałbym porozmawiać o tym z prezesem. To zadzwoń do niego. Ale jak zadzwoń? Ja jestem zwykłym kierownikiem średniego szczebla. Nie mam numeru do...
sześćset pięć.
pięć dwieście pięć sto sześć. Dodzwoniłeś się do biura prezesa firmy P S B Budimor. W czym możemy ci pomóc? Kurwa mać.
Piotrek, co jest grane? Dlaczego nikt nie pracuje? Mamy nalot z Krajowej Administracji Skarbowej. Jak nalot? Przecież... O kurwa nalot. Ty, czy inspektor właśnie rozmawia z naszym nowym pracownikiem? No. I gadają już tak od dziesięciu minut. Jak od dziesięciu minut? To czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz? Przecież jak to bierze się do faktur, to... O cholera, idzie tutaj. Zachowuj się normalnie. Dzień dobry, panie inspektorze. Czy możemy panu jakoś pomóc? Pomóc? Nie, to nie będzie konieczne. Rozumiem. Widziałem, że rozmawiał pan z naszym nowym pracownikiem. Może zawołam go tutaj, żeby... Nie! Nie! Proszę go nie wołać. Na pewno? Tak! Na pewno. Kontrola przebiegła pomyślnie. To może w takim razie chciałby pan...
Nie!
Nie! Nie. Kontrola przebiegła pomyślnie. Do widzenia. A temu co się stało? No i mamy kolejne nieprawidłowości. Czy mogę panu jakoś pomóc? Nie, nie ma takiej potrzeby. Proszę zająć się swoimi sprawami. Zapytam raz jeszcze. Panie Marcinie, czy mogę panu jakoś pomóc? Tak jak mówiłem, nie ma tak... Zaraz. Skąd wiesz, jak mam na imię? Ja wszystko wiem. Wszystko? Śmiało. Proszę sprawdzić. No dobra. To powiedz mi, gdzie pracuję? W Krajowej Administracji Skarbowej. Nieźle, ale to jeszcze o niczym nie świadczy. Jakim przyjechałem samochodem? Biały Ford Mondeo Kombi K K trzy pięć trzy osiem trzy. Jaki jest numer mojej odznaki? sześć dziewięć sześć dwa jeden trzy siedem. A jak ma na... Janusz Pietrzykowski. E, ale... Co? Chciał mnie pan zapytać o imię swojego przełożonego. Jak? Jak już mówiłem, ja wszystko wiem. Skoro wiesz wszystko, to musisz również wiedzieć, jak skończy się dla was dzisiejsza kontrola. Oczywiście, że wiem. Pomyślnie. A raport z kontroli przyjmie pani Gosia z pańskiego zespołu. Ta sama pani Gosia, o którą pańska żona miała się nie martwić. Eee, Ale... Numer do pana żony również znam. Mam podać? Kurwa mać. Tak myślałem. Przepraszam bardzo, szukam jednego z waszych pracowników. A o którego chodzi? No, o takiego łysego z brodą. Proszę pana, nawet sobie pan nie zdaje sprawy z tego, jak nieznacznie zawęża to nasz zakres poszukiwań. E, <laughs> faktycznie. Chodzi o tego, który nosi się w takim szarym sweterku. O, czyli chodzi o nowego. Poszedł na przerwę. O, a za ile wróci? Ciężko powiedzieć, ale jak pan chce, to mogę mu coś przekazać. E, tak. Proszę mu przekazać, że był u niego Mateusz, żeby omówić sprawę podziału kasy. E, podziału kasy? Tak jest. On będzie wiedział, o co chodzi. Ale wie pan co? Może ja panu dam swoją wizytówkę. Dzięki wielkie i do widzenia. Co do ch...
Obawiam się, że ta zanęta nie zda egzaminu. Słucham? Zanęta, którą pan rozważa, jest kiepskim wyborem. A na jakiej podstawie pan tak twierdzi? Przyjechał pan starym jeepem na numerach K G R, co oznacza, że łowi pan ryby w jeziorze Klimkowskim. Wyrobiony hak sugeruje, że często wozi pan przyczepę. Przyczepę, na której transportuje pan swoją łódź. Ale... A to z kolei oznacza, że łowi pan ryby właśnie z niej, najczęściej w pobliżu tamy. Naprawdę imponująca dedukcja, ale co to ma wspólnego z... W pobliżu tamy znajdzie pan suma, szczupaka, sandacza. Ale na to, co trzyma pan w ręce, połasi się co najwyżej okoń. I, i, i to wszystko wywnioskował pan po moim samochodzie? Nie, ja po prostu wszystko wiem. Wszystko? Czyli na przykład co? Na przykład to, że w ubiegłym tygodniu zamknął pan w końcu sprawę paskudnego rozwodu. Rozwodu, który nie tylko napsuł panu krwi, ale przede wszystkim wydrenował portfel. I teraz, jako wolny człowiek, chce się pan po prostu zrelaksować na rybach. Ale skąd pan... To może jak pan już tak wszystko wie, to podam mi pan numery do jutrzejszego losowania lotu. dwa, pięć, sześć, dwanaście, dwadzieścia jeden i trzydzieści siedem. Naprawdę? Kurwa mać. Dobra, to myślę, że na dzisiaj jesteśmy gotowi. W takim razie możemy... Zaraz, a gdzie jest nowy? Piotrek, widziałeś go? No widziałem go jakieś pół godziny temu, jak szedł do gabinetu dyrektora. O, dzień dobry, panie dyrektorze. Dzień dobry. Panie dyrektorze, czy widział pan naszego nowego pracownika? Nawet mi o nim nie mów. Eee, czy coś się stało? <laughs> Ależ skąd? Nic takiego, w końcu co mogło się stać? Eee, wszystko w porządku? Nie! Nic nie jest w porządku, ale wszystkiego dowiecie się jutro. A nie może pan... Nie, nie może pan! Poczekajcie na oficjalną komunikację. Żegnam. Ty, co mu się stało? Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Chciałbym wnioskować o podwyżkę. Kolejną. Przecież ostatnią dostałeś tydzień temu. Zapobiegłem kontroli Krajowej Administracji Skarbowej. To prawda i chwała ci za to. Ale nie mogę temu usprawiedliwić kolejnej podwyżki. Poza tym nie wiadomo czy i jakiej wysokości karę dostalibyśmy. dziesięć milionów! Co dziesięć milionów? dziesięć milionów złotych kary za wystawianie fikcyjnych faktur na imprezy firmowe. Zaraz. Skąd to o tym wiesz? Myślę, że w naszym budżecie znajdą się dla ciebie jakieś wolne środki. Dziękuję. E, proszę bardzo. E, mam tylko nadzieję, że ten temat zostanie między... Chciałbym wnioskować o kolejną podwyżkę. Ty chyba żartujesz. Przecież właśnie ci ją dałem. Owszem, ale za to, co zrobiłem, zasługuję na następną. A co takiego zrobiłeś? Pozyskałem pięć milionów dofinansowania ze środków unijnych. E, poważnie?
Nawet jeśli to prawda, to nie mogę tak po prostu...
Czuję, że moje wysiłki...
Są w niewystarczającym stopniu doceniane przez naszą firmę. Dlatego wnioskuję o natychmiastową zmianę na stanowisku dyrektora operacyjnego. Ale to ja jestem dyrektorem operacyjnym. Nie możesz tak po prostu...
Proszę śmiało odebrać.
Niby co mam ode... Halo? Dzień dobry, prezes firmy P S B Budipol się kłania. Podjąłem decyzję o pewnych zmianach w strukturze i chciałem o tym z panem teraz porozmawiać. Kurwa mać!